Wszystko ładnie, ślicznie, pięknie, ale pięcioletnim okresem gwarancyjnym jest objęty tak naprawdę ten plastik. Bez pompy. Na pompę udzielana jest gwarancja sześciu miesięcy. I to jest absurd. To jest taki kruczek marketingowy napisany małym, drobnym druczkiem, że owszem, na ten zbiornik wam dajemy pięć lat na plastik, w którym nie ma się co zepsuć, ale na układ, który jest sercem napędzającym filtru zewnętrznego kaskady, dajemy wam tylko sześć miesięcy. Także sami sobie ocencie, czy i jak bardzo ten producent jest uczciwy w stosunku do was. Jakbym tego nie przeczytał, to bym tego nie wiedział. Poza to dodatkowy kejsik, cytując klasyka z firmy. Jeżeli chcecie wysyłać ten produkt na reklamację serwis, to za wysłanie go do jakiegoś punktu związanego z naprawą płacicie wy. No, normalna sprawa, zepsuło się, wysyłacie. Ale ten serwis naprawia wam ten produkt i odsyła go z powrotem na wasz koszt. To jest kolejny case'ik związany z zakupem tego produktu. I kolejny case'ik jest taki, że on wysyła wam ten produkt na wasz koszt, na wasz koszt, yy, między innymi też za pobraniem. Po prostu macie to odebrać. I tyle. Także ja liczę na to, że pieniądze, które zainwestowałem w ten filtr, który ma tak dobrą rekomendację marki, bo to jest marka, czyli top, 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 że się nie zawiodę. A poniekąd wy będziecie mieć materiał i sami uznacie, czy warto iść lub nie iść w filtry tego producenta, które ma, które są również w ofercie. To jest wersja, moi drodzy, Tidal trzydzieści pięć, Tidal pięćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt pięć i sto dziesięć. Rozważałem pomiędzy zakupem trzydziestką piątką, ale pięćdziesiąt, a między pięćdziesiątką piątką. No ale e, półka cenowa między drugim a pierwszym była stosunkowo duża, także postanowiłem się skupić tylko na tym. Teraz, moi drodzy, zabieram się do aktywacji tego filtru. Mam pięć zbiorników, którego sobie przetestuję, jak on będzie faktycznie działał. Jestem tego bardzo ciekawy.
I za jakiś czas zrobimy nagranie o tym, jak ten filtr działa, jak, o, przepraszam Was bardzo, jak ten filtr działa oraz jak bardzo jest on cichy, bo to jest jedna z rekomendacji, rekomendacji sprzedawcy, że jest bardzo cichy w działaniu. I tak naprawdę sprawdzimy, jak to, co jest pisane i mówione, faktycznie ma się do tego, jak jest w rzeczywistości. Liczę na to, że się na tym nie zawiodę. I taki był cel zakupu tego filtru oraz cel powiązany z yy, po prostu z eksperymentowaniem, no, z rozwijaniem się w tej branży i spróbowaniu różnych rzeczy, albo mniejszych, albo większych, w każdym razie nie na staniu w miejscu. Także zachęcam Was do śledzenia kanału. Za jakiś czas zrobimy materiał, w którym yy, nagram ocenę tego filtru, czyli pochodzi on sobie u mnie jakieś dwa trzy tygodnie. Zrobimy materiał, w którym zrobimy ocenę funkcjonalną, czyli tak naprawdę jak to się ma w rzeczywistości do tego, co jest nam sprzedawane. To jest raz. I za jakiś czas zrobimy porównanie tego filtru z F Z N jeden, która u mnie padła. I zrobię Wam takie zestawienie i będę ciekawy po prostu Waszych opinii, yy, swoich doświadczeń, Waszych odczuć, Waszych doświadczeń z tą marką i z tym właśnie dwukrotnym zestawieniem dwóch tych rywalizujących, powiedzmy sobą, między, między sobą mark, marek, yy, filtrów kaskadowych zewnętrznych, powiedzmy, powiedzmy w zróżnicowanej półce cenowej. To tyle, jeżeli chodzi o tą prezentację, o ten unboxing, moi drodzy. Tidal trzydzieści pięć, firmy Seachem. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. See you later on the next movies. Cześć!